Cześć! Jakieś pokolenia w The Sims 3, odcinek 34. Violet została oficjalnie dziedziczką w poprzednim odcinku, więc jeśli chodzi o jej jakieś cele w życiu, to właściwie będziemy się już tylko kierować takimi normalnymi pragnieniami. Gdzieś tam w tle będę jeszcze ogarniać aspiracje Talii, a poza tym no to dziecior, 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 no nie? No fajne spędzanie czasu, dzieciak siedzi, a ciotka gra se w grę. Dopiero co Marigold stała się małym dzieckiem, więc dobrze by było ją nauczyć chodzić jakoś w najbliższym czasie. I no ogólnie jakby te wszystkie rzeczy trzeba zrobić. Na pewno stanie się dzieckiem w tym odcinku, bo tylko 3 dni trwa małe dziecko. W tej przedziwnej długości życia, jaką tutaj mam. Dobra, niech on nakarmi tego dzieciaka. Już niech będzie. A, tu się nie na lodówkę przecież klika. Pff. To w Sims 2 tylko takie szczegóły. Dobra, może się nawet w krzesełku nakarmić, no niech będzie. Tutaj to nie jest takie zbagowane jak w czwórce. A co ty? Aha, okej, myślałam, że poszła sprawdzić, co on tam wykopał. U ciebie rezygnowanie z pracy? Przecież ty masz tak wolny zawód, że z czego ty chcesz, przepraszam, rezygnować? Ty masz tylko zarejestrowaną działalność, a tak to sobie w ogrodzie robisz rzeczy. Om nom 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 nom. Chyba faktycznie Sim nie może wziąć próbki DNA od samego siebie, no bo jeśli by można było, to by pewnie miała po prostu na sobie taką możliwość, taką interakcję. Więc no, niewykluczone, że rzeczywiście sklonujemy tego księcia z bajki po prostu. Dobrze by było się z nim w takim razie jakoś zapoznać. Zaprosił nas na imprezę dopiero co o 18:31, więc chyba Talia też tam po prostu pójdzie i spróbuje z nim gdzieś tam zacieśnić więzy. Damian nie jest super szczęśliwy z powodu dziecka, ale generalnie no spoko, nie? W sensie ma nastrójnik, ale nie psuje mu to humoru jakoś strasznie, więc jak trzeba, to się zajmie. I jakoś tam nie ma tragedii, no nie? Nie ma chyba powodu, żeby wymieniać go na nowy model. No i oczywiście przypominam o istnieniu Instant Gaming, czyli sklepu, w którym kupicie kody do gier często dużo taniej, szczególnie jeśli chodzi właśnie o The Sims 3. Jest to super źródło do kupienia sobie trójeczki, bo ceny po prostu są niesamowite tutaj. Sama gra podstawowa kosztuje 14 zł, a już w przypadku trójki już sama podstawka to jest tyle zabawy. Jeśli chodzi o Sims 4, to bardzo opłaca się tutaj kupować duże dodatki, bo często są tak mniej więcej za połowę ceny. Nawet wiejska sielanka już kosztuje 62 zł w tym momencie. Wiecie, ja nie przepadam za czwórką, ale wiejska sielanka jest akurat bardzo spoko. Przypominam, że jest coś takiego jak link afiliacyjny tak zwany, czyli zawsze w opisie macie link, przez który jak coś kupicie, to ja dostaję z tego jakiś taki mały procencik, symboliczną złotówkę, także jak macie ochotę jakoś wesprzeć, to zawsze to jest jakiś sposób. No i w opisie będziecie mieć też link do nowego już grudniowego rozdania, którego w tym momencie wam nie pokażę, bo jeszcze jest listopad, jak to nagrywam. Ale jak zwykle polecam, powodzenia i wracamy do gry. Pogratulować Diane. Rozumiem, że jakieś dziecko się tam musiało urodzić, albo dopiero się urodzi. Włączyłam postęp historii Jakieś 2 dni temu, więc jeśli ktoś zaciążył, to jeszcze się nie pojawiło to dziecko na świecie. Okej, impreza się zacięła, więc <laughs> chyba nigdzie nie pójdziemy. Nawet żadne baloniki mi się na mapie nie pokazują, więc no niestety, chyba odwołana w ostatniej chwili. Kliknięcie na pójście nic nie zrobiło i nawet nie wiadomo w ogóle, gdzie ta impreza miała być. On też chce nauczyć dzieciaka chodzić. Nie no, Violet chyba to zrobi. Jak już zaczęła. A, bo ja się śmiałam, że chcę ją nauczyć chodzić, żeby był spokój, żeby nie trzeba było nosić dzieciaka. Ale ile trzeba czasu spędzić z tym dzieciakiem, zanim się nauczy. O, zaraz będzie... O nie, nie było cię na imprezie, no tak. A, ten drugi płonący owoc też nam koń zjadł, także... Nie będzie świecidełek zaraz pod drzwiami do domu. Musimy się zadowolić płonącym owocem w ogrodzie. Okej, to możemy wziąć, bo nauczymy się sadzenia czegoś nowego. Talia ma jeszcze jakiś ser. No jeszcze 3 i spoko, tylko że teraz uśpione te rośliny są, więc nie wiem, kiedy my to zbierzemy. W sumie w lodówce mamy pewnie jeszcze strasznie dużo sera. Tylko niestety nie jest chyba odpowiedniej jakości. Oki!
Do nervy.
Jak zwykle chwilę to zajęło, ale dzieciak umie chodzić, jest dobrze. Wyłączę już ten postęp historii. Tyle wystarczy. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego jak młody dorosły zmienia się w dorosłego, to ze wszystkich ciuchów zmienia się właściwie tylko strój na zimną pogodę. I zazwyczaj w coś takiego na przykład. Ten strój totalnie nie musi się zmieniać, jakby nie rozumiem. O! Stary pies? O kurde. Talia pojechała zrobić zadanie do ośrodka naukowego i pojechała tym naszym motywomobilem i spać nie trzeba. O właśnie. <laughs> O, można już klonować. Dobrze. To jedyne, co musimy zrobić, to się spoufalić z panem księciuniem i możemy tutaj coś działać. Tylko strasznie dużo ludzi nam się zrobi w tej rodzinie. Violet, bez przesady. Jedno wystarczy w tym pokoleniu. O! Okej. Drzewo pieniężne nam wyrosło ze znalezionego nasionka. Jakbyśmy już nie mieli wystarczająco dużo forsy. Ale jak Talia by się miała wyprowadzać za jakiś czas, no to użyjemy po prostu tych pieniędzy, które mamy, nie? Żeby jej kupić jakiś dom. Talia ma jeszcze w pracy takiego kolegę, który też mi się spodobał.
Bonsa.
Przyjrzyjmy mu się, mam nadzieję, że przyjdzie. Dobra, dzieciak nauczył się mówić, a ze sraleczkiem to nie wiem jak będzie, bo został nam w sumie jeden dzień. No i ten koleś powiedział, że przyjdzie, a oczywiście nie przyszedł. Chyba go zaproszę po prostu przez Enrasa i tyle. No ale nie widzę, żeby ktokolwiek tu przyjeżdżał.
Wiem, że mieszkamy na zadupiu, ale czy to aż tak długo trwa? O, przyszedł w końcu. Jednak przez telefon go jeszcze raz zaprosiła i przylazł. Czy ty masz coś wspólnego z Briankiem, czy tylko mi się wydaje?
Ziga Nowa Kibadu.
Wygląda na to, że nie. W drzewie genealogicznym jest sam. Więc musiał zostać wygenerowany po prostu.
Bernaba Gabu.
Z modem Random Sim Fix od Lazy Duchess.
Baza Dawazi.
Aj.
Tacy piękni simowie się generują, polecam. Tak mi się podoba jego nos, że chyba jego sobie jednak sklonujemy, bo to będzie łatwiejsze ze względu na to, że oni już się prawie że przyjaźnią. I on też pracuje w nauce razem z nią, no nie? Więc ma to jakiś sens, że sobie tak razem eksperymentują na zasadzie o, sklonuj mnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc weź od niego próbeczkę, jeśli pozwoli.
Bofadef? Umble?
Yibs.
Uh-huh.
<laughs> Jak się rozejrzał.
Ferris.
Dobra, możesz, ale nie mów nikomu. Jaka mina. Uuu, łaskocze. <laughs> Udało się. Nice. I się zaprzyjaźnili. Nauka zbliża. Ale się super przyjaźnią. Jeszcze dobre wyjście było, bo pan naukowiec się ucieszył, że <laughs> dodatkowe eksperymenty po pracy tutaj będą. Znowu złodziej. Znaczy, no dobra, dawno nie było. O, tym razem inny. Już ta włamywaczka, co uwielbia nasz dom, chyba została zamknięta na dobre. O, tym razem nawet policja zdążyła przyjechać, zanim my powstrzymaliśmy włamywacza. Talia już nawet... Już nawet nie, już po prostu się przyzwyczailiśmy, że to się po prostu... No, nawet śmieszne w ogóle już to jest. Marigold ma urodzinki, więc teraz dobrze by było przykombinować z miejscem w tym domu. Zrobimy takie coś. Ten dzieciak teoretycznie jest w łóżeczku, ale no, przyniosłam ją na Move Objectie, więc on ją teraz będzie niby wyciągał. No, przeteleportowała się, dobrze. To będzie pokój małej, a pokój do eksperymentów Talii zrobiłam w takiej szopie obok konia. Po prostu. Wywaliliśmy ją do szopy. Talię wyślę na jakieś wędkowanie, póki jeszcze nie zamarzło wszystko, bo z tym u niej słabo, a potrzebuję tego do pracy. W tym jeziorku koło naszego domu, znaczy to nie jest tak bardzo blisko, a jednak zamarznięte, okej, nieważne. Ale tutaj i tak było powiadomienie, że tutaj za bardzo ryby nie biorą, więc... Znaczy no w sumie bardziej chodzi o umiejętność, ale nadal. Więc może gdzieś na jakiejś krawędzi po prostu spróbujemy sobie połowić, na przykład tutaj. Nawet można jakąś przynętę sobie wybrać ze wszystkich rzeczy, jakie ma w wyposażeniu. Strasznie dużo ma w ogóle tych upraw tutaj. O! Ledwo ją posadziła i już dobra. Mama, ja już umiem, ja już sama zrobię.
Kurde, wszystkiego nauczony dzieciak przez 3 dni. Można natychmiast urodziny robić, nawet do wieczora nie musimy czekać. Ale jaja, to jest pierwszy raz taka sytuacja w tej rodzinie. Mogę wybrać cechę. Jej! Nie wiem, co takiego dziecku mogę wybrać, ale zawsze lepiej wybrać, niż jak się wylosuje. Ma ojca, który nie lubi dzieci, a jakie zadbane dziecko. Chyba cechę charyzmatyczna mogę wybrać tylko dlatego, że mam tego moda, który odblokowuje cechy dla dzieci. No bo mogę na przykład dać jej też unika zobowiązań, flirciarska i różne takie, no nie? Ale ta charyzmatyczna myślę, że będzie spoko. Właśnie wcześniej mówiłam, że tę cechę będę chciała jej wybrać. No dobra, a Talia jak zdobyła drugi poziom wędkowania... A, już jestem przyzwyczajona cały czas, że tam na górze jest ten. Otóż nie, otóż w szopie. Ale przecież ty masz. A dlaczego... Aha, rozumiem, że w domu musisz być. Oj, nohal chyba po tatusiu będzie. <laughs> Wydaje mi się, że te uszy też będzie miała po tacie, ale na razie muszę przyznać, że naprawdę jest śliczna. W sensie jest coś takiego mega uroczego w jej buzi. Myślę, że takie super długie włosy w sumie jej pasują. To jest chyba jedyny taki typowy custom content, jaki mam, bo tak to mam tylko te albo jakieś konwersje, albo te fryzury takie ze store, ale bez akcesoriów. Bardzo dużo tego jest. Są zasadniczo dwa takie zestawy, potem chyba 30 fryzur czy ileś. Ja sobie powybierałam i tak takie, które mi się podobają. Trudno w ogóle w Sims 3 o Maxis Match, dlatego że Sims 3 ma po prostu dosyć realistyczną grafikę i takie bardziej alfa rzeczy tutaj niby trochę pasują, ale no już nawet te włosy już mam takie, no jeszcze ujdzie. No i co z tą próbką? No. Proszę klonować. I będzie w szopie mieszkał ten dzieciak. <laughs> Specimen 4009? O Boże! <laughs> Nie mogę z tego. Strasznie mi się podoba ta funkcja w tej grze. Muszę teraz klonowi dać imię. O Boże, ale głupi pomysł mi się <laughs> zrodził. Z pozdrowieniami dla Marysi, bo to nawiązanie do Pokemonów. Jak ten koleś ma na imię Hugh, to tego dzieciaka można by było nazwać Hugh 2. I wyglądałoby to tak. <laughs> Nie! Samą siebie rozbawiałam. Jezus Maria, nie, to jest zbyt złe. Nie, nie rób tego. Nie rób tego, Merta. To jest bardzo zły pomysł. Nie rób... Zrobię to. Zrobiłam. Zrobiłam to. On w ogóle się nazywa Gonzales. Tak, ktoś mi napisał, że jednak, że mi się coś ubzdurało ogólnie z tym drzewem genealogicznym, że to dziecko potem jest jakby dzieckiem tego Sima, co sklonował.
To dziecko jest samo w drzewie genealogicznym. Można podpiąć tam NRAS-em, no nie? Ale w sumie ja wiem, nie widzę chyba za bardzo takiej potrzeby. Jako że to jest klon tamtego typa, no to też ma dwie cechy takie, jak on miał. I prawdopodobnie wszystkie ulubione rzeczy też są dokładnie te same. No i ma też jego nazwisko, no nie? Ale myślę, że ja mu akurat nazwisko zmienię na Chadwick. Więc nie musi być z nami połączony koniecznie w drzewie, no bo nie jest też biologicznie połączony, więc gdzieś tam w przyszłości w sobie może się jakoś tam przydać, no nie? Więc dostał cechę flirciarski właśnie dlatego, że odblokowane są te cechy, ale w sumie zaraz, bo ja z tego moda to odblokowane mam cechy raczej dla dzieci takich szkolnych tylko, więc może w przypadku klonowania faktycznie niemowlak może dostać te cechy zwyczajnie. No spoko. I on zna tego Hugh w ogóle też, z automatu. Nie no, mega fajne to jest. Dopiero drugi raz w życiu w ogóle zrobiłam takiego klona, ale to jest totalnie super. No i trzeba nakarmić. Skoro to jest żywy eksperyment, to rzeczywiście kojec mu zrobię tutaj w tej szopie. Cicho, jest tam ogrzewanie, okej? W sumie to można wziąć kojec Marigold. Chadwick. Master Controllerem po prostu to zrobiłam, nie chciało mi się do ratusza iść. Jakie są właściwie ulubione rzeczy Marigold? O, żółty. Ciasto dyniowe <laughs> i Geek Rock. Żółty i ciasto dyniowe to wszystko w takich złotych odcieniach. No przecież już masz. No i ma to nawet sens, że Marigold ma super relację z mamą, a z tatą taką średnią i tak, że ona w ogóle jakąkolwiek ma z nim relację. No trochę ją tam uczył mówienia, sraleczka czasami, generalnie się nią opiekował, ale tak jak było trzeba. A, ktoś w ogóle chciał drzewo genealogiczne Damiona zobaczyć. On jest częściowo z tych Vanderburgów, okej. Tutaj byli Andersonowie, Ryan i Madeline. Potem był Wendell. A, czyli ten Marion to nie był jego stary, tylko to był jakiś pewnie jego wujek czy coś. Tak, ta jakaś super młoda w ogóle jeszcze żyje. No i zasadniczo Damion ma siostrę, która jest, chciałam powiedzieć, że z księciem, ale nie, to nie jest on. On się tak nie nazywa. On się nazywa Konrad Lowe, czy jakoś tak, Lcho się pisze jego nazwisko. I on nie ma z nimi w ogóle nic wspólnego, po prostu ma fryzurę tę samą i takie same blond włosy, więc z daleka trochę tak wygląda. No i matka Damiona to była Kimberly, która jest właśnie z Vanderburgów. Pierwsi Simowie w tym drzewie genealogicznym to jest Lonnie Partridge i Katarina Preston. Więc taka historia. A nasze drzewo wygląda w taki sposób teraz. Z tym, że wiadomo, że tutaj były trzy siostry, no nie? O, w sumie jak się na Hunter kliknie, to całkiem fajnie to drzewo teraz wygląda. Idealnie widać właśnie linię, kto jest kim i w ogóle. U Noel drzewo skończyło się na Kenie.
Violet chce kupić domek na drzewie i to jest w sumie bardzo fajna sprawa. Gdzie to będzie? Może gdzieś tutaj? Marigold spała w tym domku na drzewie, bo nie może w ogóle wejść na piętro. Dlatego, że ją przyniosłam Move Objectsem i po prostu sobie spada z powrotem na parter, no nie? Także nie wiem, chyba wczytam jeszcze raz tę rodzinę, to może się naprawi. No teraz to ona do szkoły będzie szła, ale potem zobaczymy, czy się naprawiło. Violet? Żyjesz? Violet Chadwick. Dziękuję. A, bo Talia to idzie do roboty i ma w dupie dzieciaka. Violet w sumie i tak nie ma co robić, bo wszystkie rośliny są uśpione, to jest jedyna rzecz, jaką ona robi. I też, no, nie chcę jej tej kariery tutaj psuć, więc nie będę jej dawać jakiejś innej pracy. Także ona się może dzieciakiem po prostu zajmować. Ma już doświadczenie. Talia? Talia też się zacięła. Jeszcze raz zobaczę komentarz. Merta, jak ty to robisz, że ci gra tak dobrze chodzi? Kto? Talia, dobrze. Czy to jest 8. poziom? Tak jest. Telewizor zepsuty. Komputer też jest zepsuty, więc Talia może sobie na tym potrenować majsterkowanie. Dobra, dzieciak działa. A którędy ty próbujesz? Okej, chyba po prostu łóżko źle postawiłam. Czy ty możesz wejść do tego pokoju? Czy po prostu zagraciłam ci przejście? Zagraciłam ci przejście, na to wygląda. A, dobra, już wiem dlaczego. Bo ta szafa jest teoretycznie na dwie kratki. Tak zrobimy. No i już wszystko pięknie. O Boże! O Boże! No co ty? <laughs> Tego się żem nie spodziewał. <laughs> Jeszcze te skarpetki, no nie! No i co robimy? Dobra, możemy chyba błagać kosiarza, ale jak się nie uda, to jeszcze jest opcja taka, żeby Talia skończyła swoją aspirację jako duch. Co, nie ma opcji żadnej? Serio? Mam tylko pregnancy options, super. A pies? Nie? A koń? Nie? Jak się ma dobrą relację, to zwierzak może uratować przed śmiercią. Ale no Talia nie ma super relacji w sumie. Myślę, że u Violet byłoby to bardziej prawdopodobne, no ale nie ma w ogóle żadnych opcji. Także no super. Nikt nie lubił Talii i nie możemy jej teraz uratować. <laughs> Jezus Maria! <laughs> O nie!
To się tak rzadko dzieje w mojej grze, że to jest po prostu niesamowite. No, no pa. Dobra, spokojnie. Spokojnie, <laughs> zaraz coś wymyślimy. No to musimy poczekać, aż będziemy mieć okazję, jeśli niedawno umarł ci ktoś bliski, coś tam, coś tam. I po prostu zaniesiemy tam Talię i może sobie dokończyć potem swoją aspirację. Mam nadzieję, że będzie miała wszystkie umiejętności i pracę i w ogóle. <laughs> To niezły legac. No ale ten kosiarz to się nie śpieszy za bardzo. Nadal nie ma żadnych opcji. Jezus. Ech. Po prostu hashtag Simsy. Dzieciak samotny, no nic dziwnego. To się przynajmniej miejsce zwolniło i dzieciaka można przenieść z szopy do pokoju. No jak jest niemowlak, to przynajmniej się go na Move Objectie przenosi całego z kojcem i wszystkim. Damian, czy ty widziałeś, co się przed chwilą stało? Ty to se możesz w sumie zdychać, wszystko mi jedno. Ojej, dzieciaczek idzie nakarmić kury. Albo i nie. Bo nie no, nakarm te kurczaki, jak już tam jesteś. Smacznego. A, no tak, bo ten będzie w małe dziecko się zamieniał. To zaraz możemy to zrobić, jak oni będą w pracy i w szkole, to Violet sobie to ogarnie w samotności. Violet chciała mieć kolejne dziecko z Damionem, no to ma jakieś dziecko. Jaki słodziulek. No jest idealną kopią tamtego, więc... Ale ty masz blond włosy, nie? Tylko ten... Nie, rude. Okej. Czy nie jest idealnym klonem? Coś bardzo dziwnego się tu zadziało, no dobrze. Farbowany po prostu tamten jest. <laughs> To tak nie działa w trójce. Jakaś Bianka się urodziła. Właśnie kazałam Violet czytać gazetę. O kurde, o Talii napisali. Nie wiedziałam, że w ogóle jest takie info. Ale to nie był piorun, tylko telewizor. Co to za plotki jakieś dziwne, że ją piorun trzasnął 37 razy jak tego gościa w Benjaminie Buttonie, kurde. <laughs> To będzie tyle na dzisiaj. Od śmierci Talii minęła już ponad doba i nadal tej okazji jeszcze nie było. Ale w sumie też nie ma takiego pośpiechu, bo jak ona będzie duchem, to będzie mogła i tak żyć wiecznie, nie? I najwyżej następne pokolenie będzie nawiedzone duchem jakiejś praciotki, <laughs> która musi dokończyć swoje sprawy, bo umarła przedwcześnie. Beka jak nie wiem, ale jest ciekawie przynajmniej. Tak oto został osierocony Hugh II, który i tak w sumie nie ma rodziców żadnych w drzewie genealogicznym, więc był sierotą domyślnie. Na pewno piękne życie go czeka. To w następnym odcinku będziemy się zajmować swoimi sprawami i po prostu jak pojawi się ta okazja, to tak jakby wskrzesimy Talię i wszystko wróci w miarę do normy. A tymczasem jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!
Sucker punching walls cursed you as I sleep talked, spineless in my tomb of silence. Tore your banners down, took the battle underground, and maybe it was ego swinging. Maybe it was her.